Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Moi drodzy, Mikołaj powraca. Grzeczni nie muszą się martwić, a niegrzeczni mają jeszcze czas, by się poprawić i obłaskawić rodzinę, tudzież przyjaciół. Tylko sam nie wiem, kogo tak Mikołaj bardziej lubi, gdyż przy ugrzecznionych czasem opadają ręce i nie tylko, a przy psotliwych krew szybciej krąży. Dlatego największe prezenty należą się tym pośrednim. Tak uważam i zaczynam się zmieniać, by dostać furę prezentów. Jeszcze co do listów, to powiem, nie zaszkodzi co nieco napisać o sąsiedzie. Ha, ha, ha. Niech srogi wzrok na niego patrzy, gdyż my przecież przykładni na świecie.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!